Jakiś czas temu poprosiłem Was o napisanie mi kilku pytań, na które chcielibyście poznać odpowiedź i właśnie dzisiaj postanowiłem, że to jest ten dzień, odpowiem na nie, dlatego bez zbędnego przedłużania zapraszam. Pieseł 50 pyta, jak masz na imię? I to jest bardzo fajne pytanie, ponieważ wcale na każdym filmiku nie mówię, że nazywam się Szymon Kosek, ja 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 się Szymon Kosek, Szymon Kosek. Jeżeli cię to zmyliło i myślałeś, że to nie jest moje prawdziwe imię, to tutaj wyjaśnienie. Tak, nazywam się Szymon. Karol Carlos pyta, jaki chciałbyś najbardziej telefon, zegarek, samochód, komputer i dlaczego? Okej, telefon. Wydaje mi się, że póki co mam taki, jaki chciałbym mieć najbardziej. No może bardzo ciekawi mnie, jak będą wyglądały te telefony składane. Właśnie ten Galaxy Fold, który chwilowo jest niewypałem i nie działa tak, jak powinien. To myślę, że jeżeli wyjdzie i będzie się go dało dostać, to pewnie będzie taki telefon, który chciałbym mieć. No ale póki co naprawdę jestem bardzo zadowolony z mojego Samsunga Galaxy S10 i myślę, że nie będę go wymieniać w najbliższym czasie. Co do zegarka, to w sumie jest bardzo podobnie. Mam tego Galaxy Watcha i niczego więcej mi nie potrzeba. Może trochę nie jestem z niego zadowolony, ale raczej na rynku póki co nie widziałem niczego takiego, co by mnie jakoś bardziej zainteresowało, co by mi się bardziej podobało. Samochód to oczywiście odpowiedź jest prosta. Moim wymarzonym samochodem jest Tesla Model S. No i póki co będę musiał nieźle harować, żeby zarobić na nią, ale myślę, że może w przyszłości, jak tak patrzę na te wszystkie technologiczne kanały z zagranicy, to tam praktycznie każdy wozi się Teslą, więc zobaczymy. Co do komputera, to bardzo podoba mi się Microsoft Surface Book 2 i myślę, że to jest taki komputer, który no, przydałby mi się, ale jego cena w tej specyfikacji, którą pewnie bym chciał, żeby dało się na nim montować, była bardzo mobilna i tak dalej, no to jest około 14 tysięcy złotych, więc całkowicie poza moim zasięgiem, ale może kiedyś, kto wie. Kiedy twoim zdaniem można spodziewać się Samsunga Galaxy S10 5G w Polsce? Wydaje mi się, że to nie nastąpi szybko, ponieważ chyba są jakieś problemy z regulacjami prawnymi i w ogóle tą całą siecią 5G u nas w Polsce. Dlatego raczej nie mamy na co czekać w najbliższej przyszłości. Myślę, że nawet może to nie być ten rok. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy i jak będzie się rozwijała sytuacja z siecią 5G. Z jakiego miasta jesteś? Jak zauważyliście, mieszkam w Sosnowcu, ale tylko tutaj studiuję, dlatego muszę tutaj mieszkać, a tak naprawdę pochodzę z Oświęcimia. Gdzie są w Sosnowcu fajne kluby z Zorzą Polarną i Katarem? Niestety nie mam pojęcia, nie chodzę po klubach po Sosnowcu. W ogóle bardzo mało wychodzę tutaj na ulicę. Jakoś tak czuję się bezpieczniej w mieszkaniu. Ile masz lat? Jeśli nie chcesz, to nie musisz odpowiadać. Mam 21 lat, a w tym roku będę kończył 22 lata. I nie wiem, czemu miałbym nie odpowiadać, bo już w sumie powiedziałem to w moim poprzednim filmiku na temat tego, kim jestem, który możecie obejrzeć sobie tutaj. Może poznacie coś więcej na mój temat. Tutaj ta karta.
Jak tam? Zajmujesz się tym modelingiem, czy nie wykorzystujesz swojego potencjału? No niestety nie zajmuję się modelingiem. Jakoś tak daję szansę innym, po co mam zajmować rynek. Wtedy nikt inny by nie miał szans, a po co? Ja sprawdzam się chyba na YouTubie póki co. Chyba. Jak Nawrowski? To nie jest do końca pytanie, ale tak lubię bardzo Roberta Nawrowskiego. Oglądam jego filmy i te Q&A, on bardziej odpowiada na pytania w sumie chyba wszystkie, jakie ludzie mu tam zadają. Ja tylko jakieś specjalne, ponieważ normalnie odpowiadam na wszystkie komentarze. Póki co, jeżeli jestem w stanie, to odpowiadam na wszystkie komentarze pod moimi filmikami. Jak pewnie mogliście zauważyć, bo rozmawiam z wami często. Dlatego to jest tylko taka forma takiego dodatkowego kontaktu właśnie z wami, moimi subskrybentami. Flagowce a pojemność baterii. Czemu na rynku flagowców rzadko widać pojemność rzędu 5000 mAh? To jest dobre pytanie. Tak naprawdę nie mam pojęcia, ale może to wynikać też z faktu, że baterie są ciężkie i takie wpakowywanie dużej baterii do telefonu sprawi, że właśnie ten telefon będzie cięższy, a w sumie teraz producenci prześcigują się w tym, jak mały będzie ich telefon, a zarazem jak lekki i jeszcze żeby ekran był jak największy. No tutaj może być powodów kilka. Nie wiem do końca, dlaczego tak może być, ale tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że cię satysfakcjonuje taka odpowiedź. Z kim chciałbyś walczyć na Fame MMA? Myślę, że do tego nigdy nie dojdzie i nawet się nad tym nie zastanawiałem, więc w sumie nie wiem.
Patologią. Patologią.
Myślę, że to mógłby być jakiś technologiczny youtuber, gdyby taka sytuacja miała kiedykolwiek miejsce, ale to jakby przemoc do mnie w ogóle nie przemawia, więc... Gdybyś miał wybrać jedną z opcji poniżej, to co byś wybrał? 100 tysięcy złotych, plantacja marihuany, życie wieczne czy miłość życia? No to jest dobre pytanie, aczkolwiek myślę, że wybrałbym miłość życia, bo w sumie życie wieczne jest spoko, ale jak nie ma się z kim go dzielić, to tak naprawdę po co? 100 tysięcy złotych przy pozostałych wypada średnio, a plantacja marihuany? Nie, jakoś mnie to nie jara. Będziesz testował Samsung Galaxy A50 lub A70? Na razie nie mam czegoś takiego w planach, bo nie współpracuję z żadną firmą i nikt nie podsyła mi telefonów do recenzji. Wszystko co mam, to musiałem zakupić sam albo pożyczyć od kogoś. Dlatego no, recenzje takich sprzętów wiążą się z ich zakupem u mnie, ale może w przyszłości. Myślałem o tym, żeby kupić właśnie jakiś telefon, ale bardziej myślałem o Samsungu Galaxy S10e, żeby go porównać z moim telefonem. Ale jeżeli chcielibyście, żeby to był inny, to napiszcie mi w komentarzach w ogóle jakiekolwiek telefony, może jakiś Huawei albo Xiaomi byście chcieli, żebym zrecenzował, no to napiszcie mi w komentarzu i ja to przejrzę i zdecyduję później, jaki telefon kupię. Kiedy nagrywamy film? Póki co bardzo ciężko u mnie z czasem, głównie przez to, że studiuję i pracuję jeszcze, więc na razie nie mam czasu, ale na pewno odezwę się do ciebie i zobaczymy, kiedy będziemy mogli nagrać coś wspólnego. Będziesz na Electronic Show? Jeśli tak, to którego dnia? Z tego co wiem, to chyba już jest po Electronic Show, dlatego niestety nie. Właśnie wynika to z tego, że mam bardzo mało czasu takiego poza pracą, studiami i jeszcze YouTube'em, dlatego nie mogłem się wyrwać i pojechać właśnie na Electronic Show do Warszawy.
Skąd masz tyle subskrypcji w tak krótkim czasie? To jest również duże zaskoczenie dla mnie, bo tak naprawdę to się stało zupełnie spontanicznie. Pewnego dnia siedzę sobie i nagle zaczęły przybywać mi wyświetlenia, zaczęły mi przybywać subskrypcje. No i miałem takie wow. Okazało się, że YouTube zaczął polecać moje filmy i przez to ludzie zaczęli wchodzić w moje filmy, oglądać je, no a potem subskrybować. W sumie taką największą furorę na moim kanale zrobiły filmy na temat asystenta Google, bo na nim mam już chyba ponad 200 tysięcy wyświetleń, no i to pewnie przez to. Co sądzisz o składanych smartfonach i czy chciałbyś mieć składanego smartfona? Jeśli tak, to jakiego? Szczerze mówiąc, to na początku miałem takie sceptyczne podejście do tego tematu, no bo jednak składane smartfony, okazało się, że są one grube faktycznie, ale z drugiej strony wyglądają całkiem ładnie, może nie są bardzo poręczne, bo właśnie są grube, trzeba je rozłożyć i tak dalej, ale ten ekran duży po rozłożeniu wygląda całkiem obiecująco. Innym minusem, który teraz dostrzegam, to to, że ten ekran, jeżeli jest wyginany, to nie jest stworzony ze szkła, tylko z jakiegoś tworzywa, które się wgniata. Nie wiem, może mogliście zobaczyć to na jakichś filmikach i bardzo łatwo podobno można je uszkodzić w taki sposób, że po prostu będą widoczne ślady później już, a niestety te smartfony nie należą do najtańszych, dlatego zrobienie takich wgnieceń zaraz po kupnie byłoby dla mnie bardzo, bardzo, bardzo bolesne. Ale tak, bardzo chciałbym mieć składanego smartfona, chociażby do recenzji. Jeżeli będę miał kiedyś 10 tysięcy złotych, to na pewno kupię sobie Galaxy Folda, który podobno ma nawet wyjść, więc zobaczymy. Dlaczego w South Park istnieją Żydzi, skoro mogą zobaczyć, dotknąć, a nawet porozmawiać z Jezusem? Dlaczego? Nie wiem. Przepraszam, nie znam odpowiedzi na to pytanie. To jest... Nie wiem. Jakie są największe trudności, które dotyczą nagrywania na YouTubie? Największe trudności, myślę, że to będzie takie przełamanie się przed kamerą, żeby odezwać się do tej kamery, w ogóle siedzieć, stać naprzeciwko kamery i rozmawiać do niej tak po prostu, zwłaszcza jeżeli ktoś inny cię ogląda jakby z boku podczas tego, jak nagrywasz, albo po prostu cię słucha, jeżeli słyszysz, że rozmawiasz do kamery tak jak ja teraz, to może to być dziwne. Na początku to było, teraz jakby mam wrażenie, że rozmawiam z wami, wiem, że to ktoś ogląda i jakby rozmawiając do kamery wyobrażam sobie właśnie, że rozmawiam z wami, z tymi osobami na przykład, na których komentarze odpowiadam. Myślę, że to z czasem przechodzi, ale to była dla mnie największa trudność, żeby po prostu siąść i odezwać się do tej kamery tak jak teraz. Hej, wymień swoich najlepszych przyjaciół. Myślę, że nie muszę was wymieniać, ponieważ wiecie, że jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi, dlatego pozdrawiam was bardzo serdecznie. I to wszystkie pytania, które zadaliście mi pod postem na temat Q&A. Myślę, że możemy sobie coś takiego powtarzać raz na jakiś czas, dlatego proszę was bardzo, jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzach, tylko z dopiskiem na przykład na przodzie Q&A, żebym wiedział, żeby na nie nie odpowiadać, no bo jak wspominałem, odpowiadam praktycznie na każde pytanie, a na takie pytania będę odpowiadał po prostu na wizji, tak jak teraz. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to będę ogromnie wdzięczny, jeżeli napiszecie mi o tym na dole w komentarzach. Oczywiście klikniecie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A my jak zwykle widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!